Dlaczego pracuję 20 lat w firmie? Najbardziej cenię zespół, z którym pracuję i dynamikę tej firmy i odpowiedzi na zmieniającą się rzeczywistość dookoła. Przez 20 lat przeszliśmy długą drogę od wydawcy słowników firm poprzez rozwiązania zdigitalizowane po rozwiązania, które wspierają Chat DNB, czyli nasze najnowsze dziecko wykorzystujące sztuczną inteligencję. Dzięki naszej chmurze danych oraz sztucznej inteligencji jesteśmy w stanie wspierać i digitalizować wiele procesów biznesowych w największych firmach w Polsce, począwszy od wsparcia sprzedaży, przez ograniczenie ryzyka kredytowego, po najnowsze rozwiązania w obszarze KYC. Jeśli jesteś kreatywny i lubisz tworzyć rozwiązania, które wspierają pracę, codzienne życie największych firm w Polsce, dołącz do nas. Razem z naszą chmurą danych i sztuczną inteligencją jesteśmy w stanie digitalizować procesy codzienne największych przedsiębiorstw.